Oni mają zaczynającego tropa.
Dobra, ja nagrywam. Jak przegrywamy.
Pyk.
Dobra, to zaraz będę miał turę z, z wyzwań.
Biorę, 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 biorę.
Ten.
Ale licytuję. Na Biamie, na Semirze. Zaraz poszukam jeszcze jakiegoś konta, na którym może by policytował coś. Jak coś zostanie golda, to trzeba będzie wszystko inne, co zostanie.
Daj kulkę z gąsa.
Paniszczą mi energię właśnie, kurwa, żebym nie wyzywał.
Pierdolę. Ja ci nie dam kulki na gąsa. Bo nie.
Ja też ci nie dam, bo szesnaście minut. Oh. Oh yeah. Oh.
O, dwadzieścia sześć energii, dobrze, zajebiście, że ty...
Oh. Ja to na sto pięćdziesiąt na razie nie, bo ktoś mi przelicytował, jakaś suka po sto dziesięć.
Jadowity, kurwa, ci pierdolę.
No nie wiem, lodowym ciśnij za tego kanona, jak tam magowie lotropy.
Ja już się
To licytuję strzały na sto czterdzieści Hunter. Od fizyka.
Kurwa, ten to zawsze.
Daj mu.
Daj mu, a które z pierwszej?
No pewnie tak.
Mariusz lodowym,
weźmie-
Dał, serio chcesz się licytować o tarki setny?
lodowym go tam, kurwa. Ten co zajebał.
Przecież Kamil ma setny.
Po dwa koła. Ale
Ja pierdolę.
To kto to się kurwa...
Co ty, co on ten co rzucił? Ty jeszcze ścianę ognia, kurwa.
E, może ktoś salto.
Jak ja normalnie przestałem ci podbijam chyba cenę teraz. <laughs> Nie, no. Nie, no, nie. Nie, nie podbijam, nie, bo ja pieniędzy nie mam.
Ja u Rudego mam konto otwarte.
Tak, ty nie masz pieniędzy, kurwa.
Dobra, co teraz chcecie? Aurę mieczy?
Au.
No, e, poczekaj, e, bo ty, ty masz...
Na Franka
Jadowity jest, jadowity jest.
Ty będziesz jadowity zaraz, ty.
Nie wiem, rzuc, a tak, rzucaj tam, o, o kurwa. Czekaj, muszę wyzwać teraz znowu.
I tyle osób stoi, kurwa, tu, że ja nie mogę teraz.
Kurwa, wiedziałem. Klątwa weszła.
Mi kurwa wchodzą
Jakaś... A, to ta suka Torunia podbija mi tarczę na dwieście dziesięć. Ty, kurwo.
Ja pierdolę w Smoke'a, może cebekiem go bym upierdolił.
Jak to... O, Mar... ten, poczekaj, Mariusz nie ma wyz... tego, wyzywającego...
Smoke'a!
Ale przecież nikt nie ma, nikt nie ma u nas wyzwa, żaden mag ani
To leknita mi albo coś, kurwa, daj to jakieś bufy na mnie.
Jadowity jest na tobie, nie ma...
Ale bufy tarcze mówię, kurwa.
Dobra, poczekajcie, bo ja tego, kurwa, z Dobrzykowa gangstera muszę zmutować.
O, Pyskata do mnie napisała, Pyskata do mnie napisała, że jeśli chce dobry uczynek zaliczyć, to żebym przelicytował Łukasza w tarczy na dwieście sześćdziesiąt.
Conan ma
Niech wypierdala dziwka jebana.
Ta, to pa co się dzieje.
Co oni się kurwa pokłócili?
Mariusz, poproszę tarczę odporności.
No.
Za mocno ją spompował, wiem.
Kupisz sobie tarczę na dwieście sześćdziesiąt, a on weźmie na dwieście siedemdziesiąt i chuj ci w dupę.
I teraz tak, trop musi mnie leknąć, kurwa, tym wrygielcem.
Ale on nie przebije dwieście sześćdziesiąt pięć, dopóki nie zlota.
Daj coś, Rut, tam rzuć coś na mnie.
A ile dwieście sześćdziesiąt tarcza kosztuje na Paladyna? Może
Kurwa, akurat Nie to, co trzeba
czterysta, czterysta.
O.
było, kurwa.
No bo czterysta są.
się zdygał, Janek się zdygał.
Ja golda nie mam, halo.
Tropem przywróć manę.
Ja pierdolę.
Ma mi...
Kurwa, wyjebane w tą ustawkę.
ma...
Przebijają mnie.
Dobra, tą ustawkę.
Nie wiem, ja to poddaję, bo chcę kurwa tą...
Ja też.
Jak bardzo golda
Jeszcze ile czasu macie, Ile
No kurwa, nie rozumiesz tego, że licy.
Jeszcze jest trzynaście minut, trzynaście minut.
masz czasu?
Kurwa, już mnie w dziesięciu rzeczach przebili.
Ty, bo Midi, weź przebij tę tarczę dwieście sześćdziesiąt.
Ja jeszcze jedną turę, kurwa.
Bo ja Kozbiemu pożyczyłem całego golda.
Oni was podpuszczają, żebyście się spompowali, on se za esełki zapierdoli.
Bijcie tego
Nie przebijam.
Nie, bo mi właśnie Pyskata napisała, że zasługuje na utrzymaniu starej.
Zajął Smoka podwójny, może zejdzie.
A ty pyskaty wiesz, jak to chorągiewa jest.
Tym
Pyskata dobra morda, daje information.
Dobra morda.
Jak masz dodatkową kulę światłości, zajeb w Smoka.
Zaraz ci zapierdolę kulą.
Ja Paladyna, nie?
Co, na co, gdzie? Jak...
To jest tarcza.
Właśnie nie mam tutaj.
No, Paladyn
Dobra, Mariusz się wyjebał, możemy chyba poddawać.
Aurę. Nie, nie poddawajemy.
Ja bym, ja bym trzy legi wtedy miał na tego Paladyna gotowe.
Tylko leknij mnie ktoś.
Siema, kto kropka p l. <laughs>
Zapraszam, zapraszam do subskrybowania i dawania łapek pod moim filmikiem w kanale, jak bijemy sobie Kolosa sto siedemnaście z kolosalnymi flankiem.
sto siedemnaście to jebać, tam minus.
Minus
W, W, żeby mieć ci minusa na końcu czasem.
Kurwa, kto mi podbił? Spada?
Aż mi coś jednego G jest jeszcze.
Nie, no nie.
Ja zdejmę zaraz mi smoka i kurwa mogę klepać.
Ja to jakiś lega bym potrzebował.
dziesięć minut.
Zdejmuj.
Jakie te tarki na moją drogę na sto czterdzieści.
A Bunt, y, Sum się pyta, kto ma pasy do Jaya, bo stoi obok Zamo na K S.
A Jay to jest Jay?
Domyśl się.
Podwójną rzuć. Aurę.
Domyśl się, kurwa, jak baba taka.
Nie, ja kurwa już poddaję teraz.
Ile masz czasu do tej licytki, debilu, powiedz mi.
Domyśl.
No dziesięć minut.
Ale się nie zrespi.
Przecież ma inne postki.
Kurwa, ja nie mam tylko jednej rzeczy, kurwa. Jak...
Nie zalicytuję.
A, nie zalicytuję.
I tak będziesz gównem.
No tak,
Zalicytuję.
O Jezu.
Muszę do Piata napisać, żeby strzały na dwieście czterdzieści.
Dobra, ja klepię chyba.
Nie, jeszcze nie.
Dobra, kurwa, ostatnią masz turę, ale serio, zaraz klepię, bo ja muszę...
A widzisz, Franko?
Ale masz o trzy działki na sobie.
Dobra, mam, ale kurwa, na chuj to używam.
No bij.
Ty tak się wypierdalasz zaraz.
Nie, pa, ja, ja tu kamienną, kamienną rzucę teraz na sobie.
Franko, ja zmieniłem łowcikowi nick na kopiący w matę, to dobrze?
No, chyba coś
Bijcie tego Konana, może do R.
Dostał C B K.
zgadza się. Poczekaj, kamie, kamienną osłonę muszę rzucić na sobie.
Bij w tego Konona. O R-kę niech wbija.
Nie, ty go dobij, ty go dobij, kurwa, teraz krytem, porażenie.
Jakby mógł przebić
Albo wampiryzm użyję na niego, o.
Nie, nie używaj wampiryzmu, albo w sumie.
Użyć wampiryzm czy kamienną?
Daj- Daj
Tak.
E, kamienna, bo wampiryzm kurwa ten. Y, do orki mu dobija, a tak Great może mu ominąć O R K. O kurwa, chujowo. Ale ten może Shrender go zajebie.
Masz
agresę. W ring, w ringem. Płonąca. Krytyk z płonącej za piętnaście. O kurwa, jak gdyby to krytyk szedł.
Dobra, ja to wytrzymam chyba. O kurwa.
No, podmuta nie mamy.
Oj.
Dobra, i można poddać.
Nie, palowie muszą aury rzucić teraz.
Jaką aurę, jak jest dziewięć minut.
I Łukasz no. to teraz wyzwa.
Nie, teraz ten, y, palę, palę aurę muszą rzucić. Ja to nagrywam, kurwa, no. Nie rób tak, nie rób tak ty, z tymi licytkami jakimś, kurwa.
Ale ty się właśnie wypierdalasz, bo będę.
Ja aurę
Ja bym wolał kurwa te licytki niż tą kurwa ustawkę jebaną.
Poczekaj, pa, ja Trzymam się, le, ten,
Lecisz już teraz. Nie utrzymasz się, trzy tury same jeszcze przestało.
Kurwa.
No nie, bo idiota zamiast walnąć kurwa w ciebie walnął w róg.
Ile osób, kurwa mać.
Ten w ciebie wampiryzmem teraz pierdolnie.
Klątwa.
Kurwa.
Ja użyję wampiryzmu, jak przeżyję to jakimś cudem.
No. Ej, na dwieście dziesięć paladyna tajne tarcze są.
Za ile?
Po, po, po sześćdziesiąt M niecałe. Weź ktoś to przebi.
<laughs>
A myślę, że to i tak będą się przebijać jeszcze.
Wampiryzm, wampiryzm, muszę to przeżyć.
Śmietnik mnie przebił w strzałach.
Ja poddaję.
Kto?
Nie poddawaj jeszcze. Nie no, nie no.
Masz, mam dziewięć minut, kurwa, jeszcze w szajkę.
Nie poddawaj.
Ej, czemu ten pajac poddał walkę teraz?
No debil, no debile to.
No bo kurwa jest dziewięć minut. A ja już mam kurwa na poczcie jedenaście
Dobra, jak on poddał, ja też.
dziewięć minut to by się zdążył dwa razy zlać w kobietę, kurwa.
Idź tam z wami to się kurwa.
Ja pierdolę.
No downy, kurwa.
Ja jak Jak nie przy- zalicytuję tego, co chcę z za M-ki, to dam kurwa po siedem K S E ładuję, wyjebane ja mam, widzę.
Dobra, ja też klepię wyjebane. Bo już tak tego teraz nie puszczamy, jak on poddał.
No, klepa, kurwa.
Nie mogę się uleczyć, Franko, w ogóle nic nie mogę zrobić przez tą walkę, mam wyzwa.
Ja No, bo ty poddałeś, kurwa, ty poddał.
Great też poddał. Kto kurwa, jak jeszcze nie poddałem.
Dobra, raka ma to kurwa.
Przewodziłeś trybunał.
Łowcik od klepu drugi raz.
O, spokój już mam, jak zakurwiłem syna.
Ty i tak padasz.
Ej, Stejnar zaraz wejdzie. Stejnar za te, te Łukasza bronie wszystkie. On ma jeden G złota.
Wodogłowie mata i tyle.
A my i tak się wal walczyliśmy dziewięć na dziesięć, a w dziesięciu byśmy ojebali.
No, no to naprawdę warto, warto, warto było tutaj stać godzinę, kurwa, niecałą. Warto było, kurwa, zmęczyć się, żeby tutaj zebrać się, żeby, kurwa, potem na końcu poddać walkę, kurwa. No naprawdę, warto było.
Ojej.
Downy.
Walił radę, walił radę.
No idź pan w chuj, pan mi to.
Mam przeczucie, że coś dwa razy zalicytowałem.